20.
Siemanko. Dzisiaj będzie drugi odcineczek z średniowiecznej krainy. Ja jestem Karmel, koło mnie jest 1, 2, 3, padasz ty, idziemy oglądać.
Uuu, a ja to co?
Ciebie nie widziałem, dobra. Jest też magiczny killer, zwany też jako Grucha.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Klocuch.
Klocuch 12.
Klocu. Dobra, idziemy do domku Winczego. Na początek.
Może mały pokaz Klocucha.
Może mały dzień.
Minecraft, wideo recenzja!
Może mały dzień, dziękuję.
Tu mamy dom w kształcie czegoś śmiesznego.
Ja drzwi nie mogę otworzyć, bo nie jestem adminem. Dziękuję. Takie <clears throat> małe gówno. Ale nie, fajny ogólnie domeczek.
Taka sytuacja.
Pomagałem w budowie.
Szukamy diaksów.
Szukamy diaksów. Chociaż my mamy 2,5 staka w domu.
Tak, diaksy.
Dobra, wychodzimy. Lecimy dalej.
Diaksy były gdzieś tu.
I to szybko. Szybko.
Czy tylko? Dobra, idziemy na dół.
Szybko. Szybko, szybko. Ej, wylećcie i mnie tepnijcie.
Gdzie?
XD. No lećcie do domu Konfileusa.
Dobra.
Spoko.
User in your channel timed out.
O, jak zwykle 1, 2, 3 wyrzuciło. No ale mniejsza, taki mały failik. Kolejny. Proszę.
Odcinek bez cięć XD. Dobra. Taki domeczek malutki.
Taki domeczek.
Już po skrzynkach.
Moim zdaniem jest ładny, ale do najładniejszych i tak nie należy na serwerze oczywiście.
Nie no. Postarał się.
User entered your channel.
Na pewno w top 5 moim jest.
Dobra, lecimy teraz do Sariusa. Szybko. Gdzie on ma ten domek?
Oj, gdzieś obok. Zaraz cię tepnę.
Tutaj?
On ma taki wielki.
No, to jest ten. Nie, już jestem, koledzy. No, padasz, czego wariujesz z wyjściem? Dobra, lecimy szybko.
Dobrze, tu jest największy dom na serwerze, a zarazem najładniejszy.
I najładniejszy.
User in your channel timed out.
Bardzo mi się podoba.
O, tylko trochę niezameblowany. 1, 2, 3 wyszedł.
W moim top 5 jest pierwszy.
1, 2, 3 ma jak...
Bardzo mi się podoba.
No, 1, 2, 3 ma jakiś ten.
Pozdrawiam Sariusa i Konfileusa.
I tak nie jest najbogatszy na serwie, Sarius.
Sarius? Nie za bardzo.
Właśnie. Pozdrawiamy Sariusa i Konfileusa, których z nami dzisiaj nie ma. Dobra, lecimy dalej. Dawaj na spawn i pokażemy naszą okolicę.
Dobra.
Down.
User entered your channel.
1, 2, 3 znowu wariuje.
Oj tam, oj tam, dobra, jedziemy.
To tutaj mamy dom Wistera, jeśli dobrze pamiętam.
Tak, Wistera, ten co przeklina na czacie i przez niego dostałem bana.
Mniejsza o to. Domek ładny, skromny, do najbogatszych.
Weź mu rozwal. Rozwal mu to, rozwal mu to. Rozwal mu.
Dobrze, idziemy dalej.
Dobra, niech ci będzie. Taki.
Następnym domkiem będzie domek użytkownika o nazwie
Nie połam języka. Języka.
Dżugus, czy jakoś tak?
Dziugus.
Dżugus, Dżugus, <laughs> aj, nieważne. Mniejsza o to. Domek duży, fajny. Mnie się podoba.
Dziugus. Też ładny domeczek sobie zbudował.
Dobrze, to teraz chyba przejdziemy do naszego domku.
Do naszego największego domku. Potem do 1, 2, 3.
Największy domek, znaczy największy domek pod względem kuboida, 790 tysięcy kratek. Dla niewiedzących, którzy chcieliby wiedzieć.
Kto mi tutaj zniszczył dirta?
Najbogatsi na serwerze jak na razie jesteśmy my, ale w domku mieszkamy jeszcze z jedną osobą, który jest nią Axi.pl, którego
I tak zostanie. No co? Dobra, pokażemy naszą tajną skrzynkę.
jest nią Axi.pl, którego pozdrawiamy. Tak samo go dzisiaj z nami nie ma.
Diaksów mamy sporo. Diaksów już nawet nie szukamy, bo nie ma po co. Lecimy na górę.
Chodźmy na górę. Tutaj możemy zobaczyć Enchanting Table, tu kowadło i portal do Netheru.
Kowadło.
No i jeszcze do robienia miksturek. I bardzo dużo skrzyń. Może pokażemy kopalnię.
Dobra, to lecimy do Albo czekaj.
Albo może lepiej grinder. O, znaczy nie grinder, tylko ekspiarkę.
Ekspiarkę naszą. Potem byliśmy już w domu 1, 2, 3. Nie. To jeszcze dom 1, 2, 3 i kończymy.
Nie, jeszcze nie. Jak zwykle jakieś moby muszą być po drodze.
Moby.
Odcinki ze średniowiecznej będą się pojawiać dość często
Lub nieczęsto. To zależy, jak killer będzie mógł.
lub nieczęsto.
Zależy, kiedy killer będzie mógł nagrywać. Co on pisze? What the fuck?
<laughs>
Jak tam dojść? Czekaj na mnie. Ja nie wiem jak...
Jestem gdzieś, ale nie do końca dobrze chyba wszedłem.
No bo Godbeer, którego pozdrawiamy, nam zrobił takie dojście.
Dobra, ja już jestem.
Chociaż było dobrze, ale dobra. Mniejsza. Mniejsza.
Gdzie on zrobił to dojście? Bo ja nawet nie wiem.
No też nie wiem.
Dobra, ja już jestem.
Dobrze. Nie, nie wiem nawet, gdzie to jest.
Ja sobie własne zrobiła chyba.
Nawet nie wiem, gdzie spływają te potwory.
Ja już jestem. Jak chcesz, to się tepnij. XD. No 1, 2, 3. Chodź do nas. Tepnij się.
Można sobie tutaj spokojnie wybijać zombiaki.
Ja już chyba setny level wbiłem na nich.
Level się dobrze i szybko nabija, co jest plusem tego, choć dużo tych zombiaków strasznie nie spływa.
Nie, właśnie
Teraz może pokaż, co z nich może polecieć.
co z nich dropi, tak? Na przykład enchantowany hełm.
Różne takie rzeczy mogą dropić, do tego tutaj jeszcze nie ma, ale mogę dopowiedzieć, że dropi jeszcze złoto. Sztabki złota.
I żelaza. Dobra, to lecimy jeszcze do 1, 2, 3 domku. 1, 2, 3, idź tam do home'u i tepnij nas.
Pisz home, jak możesz. Już?
Już. No, akceptuję. Ogólnie ten serwer jest <clears throat> opłacany jest na whitelistę, więc jeśli chcecie pograć sobie, to musicie pisać do Confilusa lub Sariusa. No, 1, 2, 3, akceptuj.
Jeszcze nie jest w domku.
User in your channel timed out. User entered your channel.
No, co się dzieje?
Nie wiem, znowu go wywala chyba.
Dobra.
Home. Dobrze, mniejsza o to, ja cię tepnę.
Dobra. Dobra, teraz to już sam polecę, bo cię widzę.
Ktoś mi chyba napisał na tym.
Dobra.
Dobrze, idziemy.
What the fuck. Dobra, tutaj taka fajna fontanna.
Właścicielami serwera, jak można się domyśleć, są Confileus i Sarius. Administratorem jestem ja i 123.
1, 2, 3.
Takie dopowiedzenie. Tutaj mamy domek zbudowany przez Nico i 123, z tego co wiem, bo mają razem posesję.
Nie. 1, 2, 1, 2, 3 chyba sam budował, a Niko tylko ten.
Domek skromny.
No, dołączył się.
Chodź, pokażesz dół.
Już idę. Dziękuję.
Tutaj mamy dół domku. Jest tutaj enchanting table, dwa kowadła i portal do Netheru, co jest chyba standardem u nich.
<clears throat> Brakuje mi jednej biblioteczki.
I jeszcze dynie. I dużo, dużo skrzyń po nazwanych. Domek ładny, podoba mi się.
Dobra, lecimy. I tak są biedniejsi od nas.
Myślę, że można by już się pożegnać.
To chodź do naszego domku.
O.
Co za świnia. XD. Ogólnie jesteśmy najbiedniejsi, najlepsi na serwerze. Mamy najlepsze miecze i kilofy. Najlepiej zenchantowane.
Tak. Jedny z najlepszych.
Nasza ekspiarka jest naszym źródłem dochodów diaksów. Jeśli ktoś chce na niej expić, to musi zapłacić jeden diaks. Dobra, to dawaj, chodź tutaj koło enchantingu.
Może dopowiem jeszcze jedną rzecz co do serwera. Jeśli chcecie się dostać na serwer, to nie ma tylko, że napiszecie do Confileusa lub Sariusa, tylko musicie tak jakby złożyć podanie, żeby wejść na whitelistę.
Musicie spełniać wymogi.
Jakieś podanie po prostu, dlaczego wy, o. Tak może by było prościej. Dobrze.
User in your channel timed out.
Dobra.
No.
To więc tak. <laughs> Tutaj się pożegnamy. Myślę, że odcinek był fajny. Pokazaliśmy, co się zmieniło. Ogólnie. Lul, lol, lul. Dobra. <clears throat> ETS mi się zjebał. Spoko.
Mniejsza z 1, 2, 3.
Dobra. To więc tak. Mówili do was 1, 2, 3, którego z nami tutaj nie ma. Dobra, powiedzmy, że się pożegnał. Magiczny killer zwany jako Grucha.
Ema.
Powiedz normalnie.
Dobry, do widzenia.
No właśnie, będzie jeszcze event i
Na serwerze, więc radzę szybko składać podania.
będą do wygrania diaksy, dużo diaksów. Zostaw noc, okej, nie. Dobra, to więc tak. I oczywiście mówi do was jeszcze Karmel. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Na razie i cześć.